W dzisiejszym odcinku chciałabym nieco opowiedzieć o tym, jak wygląda sprzedaż w formule P O D, czyli Print on Demand. W formule, która pozwala sprzedawcom tak naprawdę handlować produktami innych osób, a jedynie umieszczać nasze własne grafiki na tych produktach. Czyli tutaj najczęściej chodzi o bluzy, o koszulki, o różne materiały właśnie, które zawierają grafiki. W P O D klient zamawia poprzez Etsy. Zamówienie powinno iść automatycznie już do firmy, która to zamówienie zrealizuje, po prostu w momencie zamówienia, drukując daną grafikę na swoich produktach. Łatwość rozpoczęcia takiej działalności, brak potrzeby przechowywania magazynu, no i tak naprawdę automatyczność całego procesu przyciąga wiele osób, które szukają dla siebie ścieżki w życiu, które chciałyby rzeczywiście zacząć własny biznes bez większego ryzyka. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć, jak P O D wygląda, można powiedzieć, od środka. Podam Ci moją własną opinię na temat tego, czy opłaca się założyć taki biznes na Etsy oraz przygotowałam również pełen audyt takiego właśnie sklepu P O D, więc już na konkretnym przypadku mogę dać Ci parę rad, jeżeli już taki właśnie biznes P O D na Etsy posiadasz lub planujesz. Ja nazywam się Daria Robbe i zawodowo zajmuję się wspieraniem sprzedaży na Etsy. Zaczynajmy. Zacznijmy sobie od takich kwestii technicznych, czyli jak w ogóle wystartować z takim biznesem P O D na Etsy. Tak naprawdę musimy zrobić dwie rzeczy. Pierwsza to oczywiście założenie samego sklepu na Etsy, a druga to założenie konta na dowolnej platformie właśnie, która wspomaga taką sprzedaż. Najpopularniejsze platformy to Printify, Printful. Mamy dwa konta, później robimy tak zwane połączenie między tymi kontami. Jest to najczęściej po prostu możliwe z poziomu tej platformy i w tym momencie już wszystko powinno działać. Oczywiście technicznie jest tam jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Natomiast no, ogromną przewagą tego całego systemu jest to, że w momencie, jeżeli ustawimy sklep, połączymy te produkty i po prostu będziemy dodawać nowe produkty już z poziomu tamtej platformy, one się będą pojawiać na Etsy. Wszystko powinno działać naprawdę fajnie, automatycznie, czyli rzeczywiście ktoś kupuje, zamówienie sobie idzie automatycznie, my tylko tam monitorujemy, czy wszystko jest nadal w porządku. Czy P O D to dobry sposób na biznes? To zależy. Zacznijmy od plusów, niewątpliwych plusów tego sposobu zarabiania. Na pewno plusem jest to, że jest łatwo zacząć po prostu biznes jako taki, no bo w większości przypadków, jeżeli chcemy z czymś zacząć, chcemy coś sprzedawać, to najpierw ten produkt, towar musimy zdobyć albo poprzez zakupienie go i późniejszą dystrybucję, czy też własnoręcznie wytworzyć, czyli ogrom naszego czasu tak naprawdę zajmuje fizyczne zrobienie danej rzeczy. Przygotowanie prostej grafiki, którą można umieścić później na t-shircie, to na pewno dużo mniejszy wydatek, jeśli chodzi o czas. Wystarczy do tego komputer, prosty program graficzny i każdy może tę przygodę zacząć. Nic więc dziwnego, że ten model zarabiania przyciągnął tysiące osób w ostatnich latach. Jak grzyby na deszczu pojawiły się tutoriale, kursy, jak właśnie taki biznes rozpocząć, nie tylko na Etsy, ale też na Amazon Merch czy na Redbubble.
Odpowiednikiem P O D, jeżeli chodzi o świat książek, jest Amazon K D P, czyli miejsce, gdzie tak naprawdę można wydać własną książkę, często może być to planer czy kolorowanka i też w ten sposób automatycznie może taki produkt być wysyłany, jeżeli ktoś właśnie od nas to zakupi. Tak jak wspominałam, odpada potrzeba magazynowania, no bo nie musimy tych bluz fizycznie mieć u siebie, tych książek, ktoś to za nas wysyła, więc na pewno są to niewątpliwe plusy i niskie ryzyko, no bo nie musimy się najpierw otowarować, żeby dopiero potem to sprzedawać. Można też śmiało powiedzieć, że aby zacząć, wystarczy dobre poczucie humoru, wystarczy wyczucie chwili, wystarczą podstawowe umiejętności graficzne lub nawet znajomość nowoczesnych narzędzi A I do generowania obrazów. No ale dobra, jeżeli to jest taki świetny sposób na biznes, dlaczego tak mało materiałów na ten temat pojawia się u mnie na kanale? Dlaczego wszyscy tego nie robią? I tu właściwie mogę się zatrzymać i pomyśleć, z jednej strony właśnie wszyscy to robią. Może nie wszyscy na zasadzie moja sąsiadka, twoja sąsiadka, twoja rodzina, twój kuzyn. Ale wszyscy w znaczeniu naprawdę wiele osób na całym świecie postanowiło, że spróbuje swoich sił. I podczas gdy pięć lat temu to był naprawdę świetny sposób na to, żeby coś dodatkowo sobie zarobić, w dzisiejszych czasach, owszem, nadal ma to szansę powodzenia, ale pod dość konkretnymi warunkami. Zacznijmy od tego, że marże na tym całym procesie są dość niskie, no bo pomyśl o tym, że ta firma rzeczywiście musi wyprodukować dany produkt, pokryć koszty materiału, musi go fizycznie wysłać. Czyli coś, co ty byś normalnie opłacał, opłacała, to wszystko już jest tutaj pochłaniane przez marżę, którą liczą sobie te firmy właśnie, które to obsługują. Tak więc trzeba o tym pamiętać, że być może jeżeli chcesz sprzedać t-shirt, to marża, którą musisz zapłacić takiemu serwisowi typu Printify, może Cię wynieść nawet osiemdziesiąt złotych łącznie z wysyłką. Czyli przykładowo, jeżeli chcesz sprzedawać tę koszulkę za sto złotych, to po odliczeniu jeszcze dodatkowo prowizji Etsy może Ci zostać dosłownie parę groszy. Tak więc trzeba to dobrze wszystko już od samego początku rozpatrzeć, jakie są marże, przepatrzeć, jacy są dostawcy, co oferują, czy oferują produkty dobrej jakości. Najlepiej by było przetestować jakość tych produktów, zobaczyć, czy rzeczywiście to, co sobie tam wymyśliliśmy, zaprojektowaliśmy, dobrze będzie wyglądało na takim konkretnym kubku, czy na takiej konkretnej bluzie. Tak więc z tych przygotowań, żeby to technicznie jakby dobrze tutaj nam działało, jest dość sporo. Jeżeli dopiero to jest Twój pierwszy biznes, może Cię to mimo wszystko trochę przerość, że okej, miało być tak łatwo, wrzucam jedną grafikę i koniec, a tu się okazuje, że jednak trzeba to traktować jak normalny biznes, ponieważ konsument no, nie będzie na przykład przyjmował Twojego tłumaczenia, że dopiero zaczynasz i dlatego ta koszulka jest naprawdę kiepskiej jakości, tylko po prostu da Ci niską ocenę, co może od razu na samym początku pogrzebać Twój biznes. Druga sprawa jest taka, że w tym biznesie naprawdę, ponieważ jest duża konkurencja, trzeba będzie na tip-top poznać to, jak działa platforma Etsy, jak wpisywać słowa kluczowe, jak konstruować tytuły. Tutaj naprawdę trzeba się postarać, robić to jak najlepiej. Najlepiej na przykład korzystając z takich dedykowanych narzędzi właśnie S E O, które pokazują, jakie słowa kluczowe na przykład wpisywać, jakie są teraz trendy.
No i sama w ogóle znajomość trendów, tego, co się dzieje na świecie. To, że w tym momencie modna jest taka, taka sprawa, takie, takie powiedzonko. Część tych powiedzonek być może dla nas nie będzie dostępna, bo przykładowo one się mówią w Ameryce i do nas to nie dociera, więc można powiedzieć, że taka ogólna znajomość popkultury, tego, co się dzieje, jest tutaj naprawdę wskazana. Są oczywiście też takie narzędzia do monitorowania trendów, ale znów no, zajmuje to sporo czasu, żeby przez te wszystkie narzędzia przechodzić i to sprawdzać. Więc jeżeli myślisz, że to będzie pasywny biznes pod tytułem coś sobie tam namaluję, wrzucę i zobaczymy, no to się mylisz, bo jednak dużo czasu będziesz raczej spędzać właśnie na takim dokształcaniu się, na sprawdzaniu trendów, na patrzeniu, co się podoba, co się sprawdza, również u innych sprzedawców. No i co więcej, wspominałam o poczuciu humoru, wspominałam o trendach, ale tak naprawdę w to wszystko trzeba po prostu czasami trafić. Czyli możesz uważać, że masz świetne poczucie humoru, ale czy na pewno masz świetne poczucie humoru? Może się okazać, że te teksty śmieszą tylko ciebie. Akurat no, coś się nie spodoba, nie, nie trafisz <laughs> właśnie z jakimś śmiesznym powiedzonkiem czy obrazującym to powiedzonko rysuneczkiem i po prostu ludzie tego nie kupią, bo no nie spodoba się, nie porwie ich za serce, a to są zawsze takie produkty właśnie porywające za serce. Czyli emocjonalnie coś mi się spodobało, ale to śmieszne, ale zabawne. Stąd no tu od razu moja taka uwaga, że całkiem dobrze sobie nadal radzą takie P O D, które operują w zakresie różnych prezentów lub okazji, czyli jakieś śmieszne napisy na okazję typu ślub, Dzień Ojca, Dzień Matki, panieński. Tutaj pewnie, gdybym sama zaczynała taki biznes P O D, to albo bym właśnie poszła w takie koszulki na daną okazję, bo tutaj jednak takie rzeczy się często kupuje i potrzebuje, typu, nie wiem, dwadzieścia koszulek na wieczór panieński, albo w ogóle pomyślałabym o jednej konkretnej grupie osób, którą dość dobrze znam. Ja na przykład jako kobieta między trzydzieści a czterdzieści, mama dwójki dzieci, osoba, która ma hobby związane z szydełkowaniem, związane z tańczeniem, no to rzeczywiście prawdopodobnie znam te społeczności dużo lepiej niż jakiekolwiek inne i wiem, co te społeczności po prostu frapuje albo śmieszy. Szansa, że jeżeli będę właśnie cały czas myśleć, mieć w głowie, że o, ta koszulka spodobałaby się właśnie takiej na przykład Kasi, która ma trzydzieści pięć lat i jest podobna do mnie, bo też na przykład szydełkuje i ma dwójkę dzieci, no to rzeczywiście te szanse moje na sukces tu się dramatycznie zwiększają i to bym doradziła każdej osobie, która myśli o P O D. No i podsumuję tę część po prostu takim przypomnieniem, że ponieważ z założenia jest to biznes łatwy, przyjemny, no to tutaj konkurencja w tym momencie już jest ogromna i jeżeli nie wpadniesz na właśnie takie pomysły, jeżeli nie będziesz obserwować, co się dzieje na świecie, może się okazać, że wyprodukujesz pięćset grafik, a sprzedaż będzie po prostu minimalna. Taka, że być może nie spłacić się nawet ten czas właśnie taki niewidzialny, można powiedzieć, czyli to właśnie przygotowania, te wszystkie przeklikiwania, takie wszystkie sprawdzania trendów. Być może nie widzisz tego jako spędzony czas. Jeżeli masz ten czas akurat, trochę ci się nudzi, nie uważasz, że to jest dodatkowa praca, jak najbardziej myślę, że to może być fajny biznes. Na pewno mnóstwo się przy tym nauczysz i być może nawet jeżeli nie pyknie właśnie z tym rodzajem działalności, to może to sprawić, że rzeczywiście pomyślisz, natkniesz się na coś nieco innego, coś bardziej dostosowanego do tego, co w tym momencie umiesz już robić. Jeżeli się zastanawiasz, co takiego można jeszcze sprzedawać na Etsy, jeżeli myślisz, że to mogłoby być coś dla Ciebie, to koniecznie zajrzyj do mojego następnego odcinka, w którym właśnie przedstawię Ci trzydzieści wyjątkowych i oryginalnych sposobów na to, co można sprzedawać na Etsy. Zdecydowanie skupiłam się w nim na takich nieoczywistych rzeczach, niszach, które naprawdę nie są jeszcze jakoś strasznie oblegane, więc jeżeli faktycznie wybierzesz jedną z nich, jest spora szansa, że tutaj odniesiesz sukces. Przejdźmy teraz do audytu tego sklepu, o którym wcześniej wspominałam. Zobaczmy, jak właśnie taki sklep P O D na Etsy może wyglądać.
Marcin zgłosił się do mnie właśnie z prośbą o taki audyt, dlaczego nie ma sprzedaży w sklepie. I oprócz tego, co do tej pory wszystko powiedziałam, jeśli chodzi o specyfikę samego właśnie sposobu na zarabiania P O D, myślę, że tutaj jeszcze też parę rzeczy będzie można znaleźć. Zobaczmy sobie. Pierwsza sprawa. Baner. Jak dla mnie ten baner jest zbyt chaotyczny. Już w poprzednim odcinku wspominałam, że jeżeli jest aż tyle wzorów, to mózg wariuje i nie wie, na czym się skupić. To nie jest tak, że klienci wchodzą na nasz sklep i rzeczywiście się przyglądają, tutaj czytają, wpatrują się. Nie. To jest albo fajne, fascynujące, albo nie za bardzo, więc już jedna, dwie grafiki, nasze najlepsze, takie już szałowe i prosty napis zdecydowanie lepiej wyglądają niż taki miszmasz. Logo, przeważnie nie czepiam się logo, ale tutaj wydaje mi się, że wyjątkowo jest to malutkie, już chociażby takie powiększenie, jakieś zrobienie bardziej takiego prominentnego tego logo mogłoby tutaj trochę lepiej wyglądać. Star Rainbow Artistic Graphics and Design Studio. No nie, no tutaj trzeba wpisać, co sprzedajemy. Jeżeli sprzedajemy t-shirty, to wpisujemy, że po prostu sprzedajemy tutaj ciekawe, zabawne t-shirty. Nie, że jesteśmy studiem graficznym, tylko rzeczywiście oferujemy t-shirty. Tu jest dość długi tekst, nie będę teraz na razie w to wchodzić, jest całkiem ok. Kategorie są ok. Zdjęcia są ok, oczywiście to są tak zwane mock-upy, czyli no widać, że po prostu jest to graficznie zrobiona sama grafika już na gotowej koszulce. Powinno się unikać aż takiego oczywistego tutaj wklejania na zdjęcie, że, że widać, że dosłownie ta sama osoba po prostu się pojawia dokładnie w tej samej pozycji. Raczej doradza się, że jak już bierzemy make-upy, żeby każda nasza koszulka tutaj jednak trochę inaczej to wyglądało.
Ale no to nie jest też dyskwalifikujące w jakiś sposób. Jest coś na temat sklepu. No nie ma zdjęć, oczywiście zawsze tutaj doradzam, żeby coś dodać. Sprawdzałam sobie social media i tutaj Instagram na przykład mi nie działa. Strona W W W niby jest, ale właściwie co tu jest? Nie za bardzo to jest profesjonalnie wyglądające i w słabej jakości, więc ja bym szczerze mówiąc chyba to po prostu na razie wyłączyła, odłączyła. Więc też trzeba zwracać uwagę, co my tutaj podłączamy do tych linków. Jeżeli to nie jest zbyt reprezentacyjne, ja bym to po prostu usunęła. Mamy Facebooka i szczerze mówiąc, na Facebooku podobnie jak na Etsy, też taki mało zrozumiany baner. Posty, które nie dostają żadnych lajków, więc prawdopodobnie ich widoczność jest po prostu zerowa. Posty z mnóstwem jakichś takich tagów, które w ogóle nie działają, to absolutnie nie powinno się robić aż tyle tagów w postach. To nie ma żadnego sensu. Jeżeli nie ma lajków, nie ma żadnego odzewu, to dużo łatwiej po prostu zrobić jakiś prosty post. Ja i tak czy siak uważam, że nawet jeżeli nie masz na razie żadnych obserwujących, to i tak staraj się zrobić ten post tak jak należy, tak jakby ci obserwujący już byli. Czyli przykładowo chcę na-, opowiedzieć coś na temat tego konkretnego designu, który tutaj przedstawiam. Czyli opisuję dosłownie, że mam dzisiaj Wam do zaproponowania albo do pokazania taką właśnie bluzkę, na której coś takiego konkretnego się dzieje. Jak najbardziej szczegółowo trzeba to po prostu opisać. I zdecydowanie najlepiej, jeśli to jest po prostu ładne zdjęcie, jeżeli to dobrze opiszemy, to mamy szansę, że znajdzie się to po prostu w Google. Więc jest tutaj warto to robić. O, tu mam na przykład takie zdjęcie. Zobaczmy. O, tutaj trochę lepiej jest, nie? Bo rzeczywiście jest opis, więc coś takiego już tutaj bardziej to mi pasuje. Nie mówię, że będzie z tego nie wiadomo jaka skuteczność, bo to też już niestety nie tak działa na Facebooku, że wystarczy coś fajnie opisać, fajne zdjęcie. Ok, wróćmy sobie do naszego sklepu. I teraz sama istota, najważniejsza, jeśli chodzi o P O D w świetle tego, co już wcześniej wspominałam, jest taka. Po pierwsze, to się musi komuś spodobać, czyli z jednej strony szukamy trendów. Szukamy tego, że na przykład kapibara jest tak modna. Owszem, ale tak naprawdę z trendami jest taki problem, że jeżeli wejdziemy na trend za późno, to może się okazać, że już sam trend jest po prostu przesycony i kapibara nie będzie aż tak śmieszyła, czy też porywała, jak rzeczywiście do tej pory. Sprawdźmy sobie tagi. Pixel Art Gamer T, Retro Gaming Capybara. Ogólnie te tagi są całkiem dobrze zrobione, więc tutaj się nie mogę przyczepić, bo rzeczywiście myślę, że fajnie nakierowują. Więc od tej strony myślę, że już tak dużo nie podziałasz. Ogólnie widzę, że Marcin poszedł trochę w taktykę sklep dla każdego i szukamy właśnie tych najmodniejszych trendów, tych słów kluczowych, na które rzeczywiście ktoś tam się złapie. Ja wiem, że niektórzy trenerzy właśnie P O D zalecają taką właśnie szeroką strategię. Ja jestem z tego drugiego, powiedzmy, zespołu, który twierdzi, że lepiej jednak skupić się na konkretnej niszy. Pamiętajmy o kilku rzeczach. Pierwsza, geolokalizacja. Jeżeli fizycznie jesteśmy w Polsce, to nawet jak sobie wpiszemy, że to jest Texas U S A, to i tak po I P to się będzie bardziej wyświetlało po prostu Europejczykom, Polakom przede wszystkim. I nie za bardzo jesteśmy coś w tym w stanie zrobić. Pamiętając też, że nie da się włączyć na przykład bramki I P, za to można mieć stałą blokadę na Etsy. Druga sprawa jest taka, że jeżeli chcesz się przebić właśnie idąc tak na szeroko, czyli na całe mnóstwo różnych designów, to musisz pamiętać o tym, że algorytm będzie przeciwko tobie, bo algorytm jest tak nauczony, że w momencie, kiedy znajdzie dla ciebie klientów, kolejne projekty, które dodasz, będzie pokazywał właśnie tym osobom, które już polubiły twój sklep, które już coś zakupiły. A jeżeli ta osoba zakupiła nawet taką bluzkę z kapibarą i nagle jako kolejny projekt dostanie bluzeczkę z Crochet Queen, czyli szydełkowa królowa, no to już niekoniecznie jej się to spodoba, całkowicie to oleje i niestety algorytm pomyśli, że coś jest nie tak z naszym sklepem. Taka strategia na masę, na trendy być może jest fajna, jeżeli po pierwsze sklep został stworzony długi czas temu. Po drugie, jeżeli rzeczywiście może masz niesamowite możliwości dodawania różnych nowych rzeczy, to jak widać jest dodane aż sto sześćdziesiąt już rzeczy i nadal no nie za bardzo się to przekłada sprzedażowo. I po trzecie, ja nie wierzę w to, że robiąc w ten sposób ci wszyscy ludzie nie wspomagają tego dodatkowo wejściami z zewnątrz, czyli za pomocą no, z jednej strony Pinteresta, a drugiej strony właśnie social media, może jakiś TikTok, może jakieś właśnie takie yy, nakierowanie. Osobiście nie uważam, że P O D to jest łatwy biznes. Uważam, że tutaj rzeczywiście, jeżeli próbujemy taką taktykę na szeroko, to wbrew temu, co obiecują trenerzy, jest naprawdę mały ułamek sklepów, które w tym sposób się przebiją. Chyba że rzeczywiście miały niesamowite szczęście, że idealnie rozumieją tą grupę docelową i wymyśliły coś naprawdę zabawnego tutaj, co powiedzmy porwało za serducho, albo że się wstrzeliły w dany trend rzeczywiście na samym początku. Czyli przykładowo trend na kapibarę się dopiero zaczyna i my w tym momencie jesteśmy w stanie rzeczywiście jakiś super śmieszny tutaj t-shircik zaproponować. Wtedy on staje się bestsellerem, bo dokładnie wtedy się wskoczyło i, i to staje się wiralem takim etsyowym i ten pojedynczy viral potrafi pociągnąć cały sklep i rzeczywiście potem się już to zaczyna kręcić. Oprócz takich no, oczywistych zmian, które tutaj polecam mimo wszystko sobie zrobić, co bym poradziła tak bezpośrednio, jeśli chodzi o ten sklep? Z jednej strony, tak jak mówię, no nie specjalizuję się w P O D, ale też widzę, obserwuję, że nie ma w Polsce nie wiadomo ilu sklepów, sprzedawców z P O D, którzy odnieśli super sukces. To jest trudne, to jest po prostu trudne, żeby się przebić, więc warto o tym pamiętać. Nawet jeżeli ktoś ma inne już sklepy typu Merch, typu Redbubble i tam sobie nawet świetnie radzi, wejście na Etsy to jest zupełnie nowa ścieżka i zupełnie nowy po prostu wysiłek, żeby się tutaj przebić. Coś może się stać bestsellerem tam, a niekoniecznie tutaj, bo tutaj decydują czasami po prostu algorytmy. Chyba mimo wszystko zastanowiłabym się, czy chcę tworzyć t-shirty dla kobiet w pewnym wieku i o pewnych potrzebach, typu na przykład jakieś słodziutkie pieski i słodziutkie kapibary, czy bardziej bym chciała iść w takich właśnie chłopaków Ocean Warriors, jakichś surferów i tylko im na przykład bym coś proponowała, żeby to przynajmniej ujednolicić pod osobę docelową, pod grupę docelową, że to jest jedna konkretnie grupa, że to są właśnie t-shirty dla określonej grupy osób, bo w tym momencie chyba to się za bardzo rozjechało. Ja rozumiem jakby ideę, ale mimo wszystko, no jeżeli mamy w tym samym miejscu Crochet Queen, a z drugiej strony mamy właśnie jakieś takie słodziaśne rzeczy i zupełnie takie już prawie że <laughs> metalowe designy, za szeroko. Za szeroko, więc chyba to jest taka moja tutaj najważniejsza konkluzja. No i pomyśleć o tym, jak ewentualnie te social media mogłyby to skutecznie naprowadzać. No tak jak mówię, no tylko takie linkowanie i mnóstwo hashtagów to nie jest w tym momencie najlepsza strategia.
To tyle na dziś. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten odcinek na temat P O D. Nie miał on na celu odstraszać się od tej formy zarobkowania, tylko bardziej realistycznie pokazać Ci, jakie są tutaj możliwości. I jeżeli z pełną świadomością wiesz, co chcesz robić, po co tutaj jesteś i chętnie poświęcisz na to parę następnych miesięcy życia, żeby się w tym temacie doszkolić. Trzymam za Ciebie kciuki i chętnie dowiem się od Ciebie, jeżeli taki sklep rzeczywiście powstanie. Możesz napisać o nim w komentarzu, możesz napisać do mnie wiadomość, zobacz do opisu tego odcinka. Znajdziesz tam również wzmiankę o moim kursie Etsy Super Sprzedaż. Myślę, że jest to jeden z podstawowych kroków w przerobieniu właśnie tego kursu, ponieważ jest on w stanie przygotować Cię w pełni od strony Etsy właśnie do sprzedaży. A my widzimy się w kolejnym odcinku, być może jednym z nich. Do zobaczenia. Cześć!